I pamiętaj, że do góry głowa, żeby nie leciała nam na twarz. Łydka, łydka. Tak. Galop. Zmiana. Tak i drągi.
Nie wyrobiłam.
No to zrób koło w kłusie i dopiero drągi.
Za szybko tutaj.
Jak masz siłę, to jeszcze raz całą trasę.
Kurwa, nie wiedziała, że się uda.
Więcej łydek, bo ona jest lecąca w dół twarzą. Zmiana. Tak. Na siebie. Nie, jeszcze raz drągi. Za mało, za dużo ręki było. Ona w ogóle musi się rozciągnąć w tym kłusie. Nie możesz jej szarpać do góry na drągach. Ona ma właśnie w kłusie się rozciągnąć lekko. Głową. To drągi są dość szeroko. Poprawić nogę. Jeszcze raz krzyżak z galopu, po galopie do kłusa i drągi. Na razie na krzyżaku bez zmiany, no nie? Nie pędź. I kłus, i drągi. I na siebie. I lekka ręka na drągach. Dobra, i co, starczy?
Tak.
Okej, no to ją pochwal i rozkłusuj. No, widzisz, prawie wyszło.
Bo ładnie idzie No.
Znaczy w niektóre strony wyszło.